W dzisiejszym odcinku z modowania stworzymy silnik parowy maksymalnego poziomu, zautomatyzujemy proces tworzenia płomiennych ciastek, stworzymy płynny HyperExp i nie tylko. Gdy dzisiejsze fabryki się budują, mam coś do powiedzenia. Wybaczcie za długą przerwę w nagrywaniu, mój noworoczny urlop przedłużył się chorobą, ale już wróciłem, jestem gotowy do akcji. Oprócz tego dodałem do zmodowania pięć nowych modów: Better Third Person, Just Zoom, Additional Additions, Create Dreams and Desires oraz Create Condensed Milk. Jeżeli chodzi o serwer Discord dla fanów, na razie wstrzymuję ten projekt. Nie znaczy to, że nie będę nad nim pracował. Gdy będzie gotowy, dam wam wszystkim znać. Lecz ostrzegam, nie będzie to bardzo szybko. To tyle z moich ogłoszeń. Dzięki za wysłuchanie i miłego oglądania. I mam przed sobą już skończony maksymalnego poziomu silnik parowy. Wow. Tak, i plan jest taki, że tutaj będą do tego ramienia, chociaż ono jest w ogóle podłączone, żeby ja to dodać przedmioty tak do tego, do tych dziewięciu. Ale nie mamy od czego wziąć właśnie, bo to jest niczym bez tego, czyli naszej nowej, kompletnie nowej piekarni właśnie tych, a czego? Płomiennych ciastek. Tak, ich receptura jest dosyć skomplikowana, ale no. Tylko zanim ona zacznie w ogóle funkcjonować, musimy wszystko ustawić, bo to, ta maszyna nie jest w ogóle optymalna. Mam na myśli więc tak. Plan był taki, żeby tutaj mieć kurczaki w tym jednym bloku szkła, w, w tym bloku za szkłem, ale to jest za mało jajek. Tak samo to jest za mało produkującej się trzciny, która potem jest robiona na cukier. A tutaj plan był taki, żeby może by zrobić to ciasto w ogóle. Potrzebujemy bazy płomiennego ciasta i do tego jajko, cukier i rozżarzona mąka, a ona jest z tego albo netherracku. I początkowy plan był taki, żebym ja tutaj netherrack wkładał manualnie, ale to po prostu nie przejdzie. Lubię tego nowego moda, ten, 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 tego zooma, ale tak. Mam tu przygotowane numer jeden, czyli nowa farma trzciny automatyczna, tylko że jest taki problem, że nasz stary stolik z Lucky Bloków musi pójść, niestety. Ale spokojnie przestawię go w inne miejsce, on był tak, tak i tak, chyba tak. I tak, mam przygotowane wszystko do ekwipunku, tak, dzisiaj tego wszystko będziemy używać, żeby zrobić najlepszą piekarnię na świecie. A tak, wiadro wody i mam gdzieś, bo to nie będzie zwyczajna farma trzciny, o nie. Bo tutaj design tego jest strasznie dziwny, więc pozwólcie, najpierw wypełnię to wszystko piaskiem, dopiero potem będziemy kłaść wodę. Drugą, drugą, drugą. Okej, działa.
Czy to mnie nie bo-, to mnie... Czemu to mnie nie boli? Myślałem, że to mnie będzie boleć. Okej, mamy tą część zrobioną, teraz tak. To się będzie spotykać z tym tutaj, więc chyba trzeba trochę renowacji. Okej, działa. Jest trochę to wolne, ale pewnie potem po, po odcinku dam tam kilka tych a, przekładni pod, pod piasek, ale na razie jest między, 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 no wiecie o co chodzi, <laughs> jest gotowe. Czekam, że po prostu mi za chwilę to popchnie. Konga, Konga. Konga nie działa! Znaczy nawet nie jest, to jest limbo, co jak, jaka konga? Okej, to jest gotowe. Teraz zajmiemy, zajmijmy się może modułem od lawy, ponieważ no, nie mam zapalniczki, dajcie mi chwilę. Okay, tu jest cały system gotowy, tylko teraz musimy wejść do Netheru i tak. Mm, tu będą wiaderka z lawą wyjeżdżały, będą tu się osuszały, lawa będzie lecieć w dół. Będą lecieć tędy, więc przejdźmy przez Nether, proszę, niech się nie podłączy do, do tamtego mojego, chociaż jest wystarczająco daleko, raczej nie powinien. I tak. No nie! Czy, czemu to się podłączy? What the hell? Ty, czemu one się połączyły? Chwila, stop, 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 stop. Ten musimy zamienić na trzy, na trzy szerokości, więc musimy kopać te trzy obsydianu. Tak szczerze, co, co teraz jest w prawym górnym rogu ekranu? Co to, co to jest? Co, co to? Czym ty jesteś, go-, czym ty jesteś, gościu? A tu będzie chyba mały problem z zasilaniem. To nie pomaga, że on tam jest. Zróbmy sobie ścianę. No strzelaj, dawaj. Okej, to będzie trudniejsze niż się spodziewałem, więc dobra, dawaj, no chodź, no chodź. Trafisz mnie? Trafił mnie! Co teraz zrobisz, hmm? Okej, okej, żartowałem, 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 daj mi spokój. I pozbądźmy się tego. I tak, tu było, żeby stąd wychodzimy, to musi być tu jeden pasek, tu będzie drugi pasek. A, wałki. Tak. To się naprawdę skończy źle. Chociaż mamy tutaj ściankę, więc jest okej.
Ej, chyba postawiłem wszystkie odpowiednio, teraz tak. A co teraz? Postawić tą lawę, tak? Gdzie tam jest koniec, to nawet nie widać. Wpływałem w ogóle w drugą nogę, tak, bo nie było więcej miejsca. I to jest już koniec, tak? E, działa. To działa. Teraz, żeby tylko stąd nie spaść. What just happened? Tak, tak, tak. Nawet nie wiem teraz skąd mnie próbował strzelić, ale wiem, że próbował mnie strzelić. No stamtąd, siema. Raczej wiem już, to, to tu i tu. Yeah, działa. To jest pytanie za sto punktów. Czy muszę mieć wszystkie te koła zasilone? Daj tu, chodź tu, chodź tu. Chciałbym, że to w ogóle działa, bo napełniają się świetnie. Wszystkie? Wszystkie? Teraz lecimy do... Okay, tu i to już chyba dalej nie będziemy potrzebować tych wiaderek. Mam taką nadzieję przynajmniej. I teraz jak zasilić tą całą piekarnię? Chociaż to jeszcze nie, na, na to nie jest czas. Czy... Gościu. Goblin handlarz żył. Żył? W sensie żyła sobie, żyła na ulicy, żyła? Gościu, ty tak nie możesz się skradać do mnie, okej? Ja doceniam twój zapał. <laughs> Rozumiecie, zapał. Do tradowania, ale to jest za dużo, co ty robisz, naprawdę. Masz marchewki, netherrack. Netherite'u za totem. Cztery zgliszcza za jeden, za pięć odłamków, ciekawe. Na razie nie mam, nie mam hajsu, sorry. Czekaj, co tu pisze? Jeden glowstone za cztery. To jak to się opłaca niby? Nie będę nawet się pytał. Rób co chcesz, dobra? Nie, nie obchodzi mnie. Nie, w sumie, chcesz tutaj pracować może? Czekaj, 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 chwila, chwila, stop, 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 stop. Gdzie, gdzie mój crafting? Gdzie pasować, żeby płomienny goblin pracował u mnie w tym, w bake... Jak to się nazywało? Chodź tu, chodź do łódki. Chodź do... Yeah! Piszcie na niego imiona w komentarzach. Let's go! Okej, to mam taki kącik akurat, to może tutaj zostać. To jest. I tak, nether jest skończony, cukier jest skończony. Teraz czas, chociaż w sumie nie, czekaj, stój. Najpierw chcę e, problem z zasilaniem, zanim zaczniemy następną rzecz, więc tak, jak to zasilić wszystko?
Okej, dlatego, że ta fabryka powinna być niezależna od tego, czy to działa, bo jeśli to przestanie działać, to to przestanie działać i to nie będzie mogło się łączyć na nowo. Rozumiecie? Mam nadzieję. Więc na razie po prostu wyłączymy fabrykę andezytu, ponieważ w sumie ją też trzeba zmienić. Jej też trzeba dać ten taki netherowy uh, moduł, tak to chyba można nazwać. Ale tak, weźmy na chwilę jej. W sumie nie na chwilę, bo tego nie będę nawet zwracał. To. Okej, trochę to zajęło, ale mamy wreszcie w pełni działającą fabrykę. Oho, tak. Tu. I tak, jak to było? Tu był ten, były dziewięć hopperów. Tak, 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 i tak, i tak, i tak, i tak, jeszcze tak. A teraz były takie na Okej, właśnie, właśnie teraz. Płytki. Są dwa, są trzy. Trzy, pięć, sześć, cztery, cztery, pięć. I tyle. Teraz czekamy, aż dorosną. A w międzyczasie tak, to będzie działać w ten sposób, wszystko jest w porządku. Ale na wszelki, na, tak, tylko na wszelki wypadek, jeżeli kiedykolwiek, a tam jak będzie ich dużo, a ich dużo ma być, się zgniotą pewnie, więc tak, to tu, na jakim poziomie? Tu. Wiaderko z lawą chyba jest gdzieś na górze w, w beczce, tak? Dobrze myślę? Lejek i w złą stronę. Wejść do tego i teraz nie miałem gdzieś jeszcze filtr właśnie, filtr, filtr, jak wiecie, wiecie o co chodzi. Jak teraz otwieramy nasz to i p i pióro i kurczak surowy. To tutaj i to powinno działać. Teraz tak, potrzebujemy zrobić, uwaga, skąd, nie, czekaj, lawa. Kondensowaną lawę. Jedno wiaderko lawy, jeden blok magmy i jeden sproszkowany obsydian, które podgrzane, mamy pół wiaderka skondensowanej lawy. Więc musimy iść do Netheru. Tą drogą chyba, bo innego pomysłu nie mam. dwanaście? Że skondensowanych tak. Jest kolejny. Może jakaś czaszka czy coś? O! <laughs> Okej! <laughs> Nie spodziewałem, ale może być. Ja po prostu mówię może czaszka, ale jest. I jajko. Jest, robi się, robi się. Let's go! Mamy ciacha. Tylko trzy niestety, ale to nic. Tak, trzy, trzy. Jedno wiaderko lawy, jeden magma, jeden obsydian, więc tak. Siup. Siup. Muszę się przygotować, bo nie chcę zmarnować tych ciastek, naprawdę. Chociaż one chyba jedno trwa przez dwie minuty, więc mam czas, chyba. Okej, gotowe? Jedz.
Mamy jedno. Przełączam wiaderka. Bum. Jest, mamy to. Zostało nam się trochę przedmiotów nawet. Pięć wiaderek skondensowanych lawy. Skondensowanej lawy. Okej, ostatnie bloki do postawienia. Teraz a, to tu, tu. I mamy netherrack. O nie, nie zadziałało. A, Houston, mamy problem. Mamy to. Fabryka działa w pełni, a ja zbudowałem już taśmę, która ciągnie ciastka od piekarni prosto do sypów, które idą kolejnym, a, kolejną, jak się nazywa jeszcze raz? Taśmą tutaj, przez to ramię jest wzięte, do tych małych naszych a, palników wkładane. I potem będzie to działać. Potem zrobimy jakieś może tunele potem, żeby do każdej fabryki dotarło, ale to potem, ponieważ czas się zająć dziurą. Tego mi brakowało od początku tej, tej serii. Tak jest, całe to pomieszczenie będzie do czegoś dosyć ciekawego. Dwa kilofy diamentowe i pełny plecak bruku, ale się opłaciło. Nawet jeszcze użyłem koparki, ale też nie pomogła. Coś pomogła, ale nie aż tak dużo. Okay, cztery obsydianu, jedna książka, dwa diamenty, jest. Okej, mamy więcej skóry, znalazłem trochę książek w magazynie jeszcze. To robimy tak, tak, i tak, i tak, bum, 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 trzynaście. Są moje... A. Zagowało się, to nic. Tu. Jest trzydzieści, okej, mamy trzydzieści. Tylko nie mamy wystarczająco expa, ale tak. A, skrzynka jaka by się przydała może? Teraz budujemy coś nowego, tylko dajcie mi gdzieś. Tu miałem chyba instrukcję do tego, tylko nie wiem gdzie. Wszystko podłączone do głównego silnika. Teraz jeśli to nie wyjdzie, to zobaczymy. I mój exp powinien... Właśnie, udaje się. Jest, mój exp jest w tym oto właśnie zbiorniku. No. Tylko tyle to wszystko? Czy to wszystko? To cały exp jaki miałem, tak?
A trochę mało tego, chyba tego nie zrobimy tego co trzeba, więc idę po więcej itemów. Ok, znalazłem kilka duplikatów książek i niepotrzebne zaklęte itemy. I teraz myk działa tak. Podamy to tutaj, to się odenchantowywuje i wpada tutaj. Przynajmniej tak zadziałało? Zadziałało, okej, okej. To, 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 to i to. Ty, nie widać tego jak to leci, ale przele... A nie, czyli powoli lecą te nuggetsy do środka. Aha, i butelki się wylewają. Suszenie bębnowe. Mieczyk też, enchantowany, książka, książka. I to wszystkie itemy, wszystkie itemy. Pięknie. Dlatego tutaj mamy osiemset mini bucketów. Czy to nam starczy na zrobienie, jak to się nazywa, Hyper Exp? A, potrzebujemy do jednego Hyper Expa stówkę. Lapis i świecący atrament. A mam obydwa. Ok, teraz tak, jak to było? Puszczamy to tutaj. Leci. Puściło całe jakie mam. To niedobrze, ale będziemy z tym żyć. Teraz. Tu. Raz, dwa, trzy. Raz, dwa, trzy, cztery. A no tak, oczywiście, on musi być jeszcze mega podgrzany, więc chodźmy do nowo zbudowanej fabryki płomiennych ciastek. Ile, jaki jest stan naszego... Czy one tam mogą się w ogóle jeszcze zmieścić? Dawaj mi tak. Prawdopodobnie nas zamienię na e, mosiężny lejek, ale okej. Na piętnaście powinno starczyć dla nas, wracamy. I teraz jak to klikniemy, powinno się udać. Tak, tu jest filtr, który ma właśnie hiper zaklęty X, więc sprawdźmy, czy to zadziała. Nie działa, że coś się stało z tym. I to wyrzucić. A po prostu całe się zepsuło jak... Okej, dobrze wiedzieć. A to ciągle weźmiemy, żeby już więcej tak się nie stało. To samo z tobą. trzydziesty trzeci level, nice. Okej, tym razem już chyba wszystko powinno działać. Tak, mamy filtr nasz, mamy... Wszystko jest. Tu. Więc jeszcze raz. Tym razem ja stanę na to, ponieważ to tak też działa. I mój level powoli już cały wyssany. Ok, na chwilę to otworzę i zamknę. Up. Ok, tam trochę jeszcze zostało, zostało. I teraz znowu to samo. Lapis, ciastko. pięć lapisu. pięć atramentu. I ciacho. Jest! Mamy hiper zaklętą ciecz.
Czy ja, ja taką jakąś ładnie zobaczyć? Nawet jeszcze nie tak, tak mało jej jest, że się jeszcze nawet jej nie widać. Ale tu jest. Wrzućmy wszystko, co mamy. I mamy dokładnie sto mini bucketów. Czyli tyle, ile jest potrzebne do przetworzenia tego na enchantowanego Blaze'a, więc tak. Tylko teraz ja nie mam czym enchantować, to jest problem. A co jak stanie, jak wezmę to? Mam swojego expa. A tak. A, coś zenchantować. Najlepiej książkę. Grabież, przeszycie, siekiera, wydajność. Mm, najpierw tak, zróbmy może te nasze guidy dla Blaze'ów. Przewodnik zaklęć. Tutaj wkładamy książkę i wybieramy z niej zaklęcie. Potem dajemy to do Blaze'a, do Blaze'a. Nowe hobby płomyka. I ten będzie miał zwyczajny exp pompowany do niego, żeby mógł enchantować nam itemy bez, jakby beze mnie samemu. Ale jeżeli ten będzie miał hyper exp pompowywany, wtedy będzie enchantował itemy o jeden level wyżej. Dodajmy, że w jego, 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 <clears throat> jego instrukcji będzie tutaj na przykład wydajność piątka. Damy mu kill off tak o, to wtedy zenchantuje nam na wydajność szóstkę. Tylko jest taki problem, nie mamy jeszcze wystarczająco expa. Ani czegokolwiek w sumie. Więc, dobra, poenchantujmy może coś. Przebicie trójka, okej. Okay. Ochrona, odrzut, wydajność pod wodą. Wydajność, jedwabny dotyk, wydajność, wydajność, wydajność. A książka, ochrona, odrzut, wydajność. Szerokie ostrze, łagodny upadek. Okej, to, to będzie dobry, dobry ten, a, jak to się nazywa? Przykład. Będziemy ci tutaj to. <coughs> Wybaczcie. Teraz tak, pompujemy w ciebie. My najpierw chyba cię nakarmimy drewnem, czemu nie? Nie? Nie mogę? Z ciebie mogę? A ich się nie karmi w ogóle tym. A to dobrze, nawet nie potrzebuję tych beczek tutaj. To był błąd. Okej, to jest tak, łagodny upadek. A tak, ciebie tu. A, nawet nie muszę tego kłaść, okej, okej. Teraz daję ci to. Boom. Teraz diamentowe buty szybko. Albo, czekaj, czy mogę książkę dać? To też na książkę działa, bo nie jestem pewien. Wow. Masz książkę na łbie. Jak się z tym czujesz? Jak się z tym czujesz, że masz książkę na łbie? Okej. Okej, mamy nowe buty i teraz tak, on ma... E, no, tu jest łagodny upadek cztery, ale tutaj ma trójkę, dlatego tak to właśnie działa. Dajemy ci buty. On je tak będzie trzymał przez chwilę. Zakręćmy włas.
Czy masz za mało tego przypadkiem? Pobieraj jeden mili... A, masz za mało tego expa. Okej, dobra, no to ta, tak to działa. Jakby może będę to kontynuować jeszcze potem, jak zdobędziemy więcej expa, ale tak to właśnie działa. Mamy tego... Tak teraz się pozbędę. O, to było mocne, teraz jak świecę. Mam noktowizję. Okej, ale zostawię ci to, może po prostu weźmy tą książkę stąd. Ale tak to właśnie działa, no jakby jest, tylko potrzebuję więcej expa, nawet to co mam nie starczyło. Czy ja to mogę powielać? Chwila, moment. Jakbym... Teraz mam więcej expa niż przedtem. Teraz to wezmę tutaj. Nie mam tych, nie mam świecących tych, za chwilę wracam. Fun fact, zwyczajne inksaki da się zamienić w te świecące poprzez nawiedzanie ich. Tak mi się przynajmniej wydaje. Aha, da się. Okej, skończyło się. Mamy teraz dwieście mililitrów, czyli to są dwa wiaderka, dobrze myślę? Czy jest wiaderko tego? Bucket? Są jakieś dziwne rzeczy. Bucket of Bollock. Ale chyba Hyper Expa Bucketa nie ma, tak? Nie, jest tylko butelka i to. Teraz ja się, ja się tym opryskam i miałem przedtem trzydzieści osiem leveli. Czy teraz będę miał więcej? Infinite Exp Glitch. Dało się. No to co? Ja teraz nie wiem, co robić, bo jakby mogę użyć tych gości, żeby enchantować. Ale potrzebuję do tego książek, a żeby książki mieć, potrzebuję enchantować samemu. A potem enchantować z nimi. Potem robić expa tą metodą co przed chwilą, tylko nie mam inksaków znowu. Jakby te buty, nawet nie wiem po co. Mamy te buty, co mają dziesiętny level każdego enchantu, więc... O. Cicho, Edward, słyszę, że mnie tam krytykujesz na dole. Okej, no to co, mała taka sekcja enchantu i zobaczymy, czy nam się coś uda. Wydajność... Największa jest wydajność piątka, tak? Szybko... Szybkość? Czekaj, czekaj, szybkość? Od czego to jest? Szyb... Szybkość... Szybkość. Na, na buty, oczywiście, że tak. I to jest najmocniejsze trzy. No to możemy to zrobić nawet. Gdzie jest mój cały lapis? Tu. Szybkość trzy, ochrona przed wybuchem cztery. Więc jeżeli teraz użyję to na tobie, teraz mogę wybrać jedno z tych. I to oddajemy ci tego, oddaję ci tego expa mini, mini kolego. Ja się tutaj przypompowuję i do, ty potrzebujesz ile? sto siedemdziesiąt pięć mili wiaderek, czyli prawie dwa wiaderka, tak mi się wydaje. A to idę po kolejne inksaki.
Okej, wracamy po raz chyba ostatni do tego pokoju na dzisiaj. Boom, boom. Ciao. Okej, jest ponad dwieście milibucketów, ty potrzebujesz sto siedemdziesiąt pięć. Czy teraz zadziała to, jak ci dam i... I co? Mamy szybkość trójka, tak. Ach, czekaj, ochrona przed wybuchem. Ochrona... Ochrona przed wybuchem. Przed ogniem, przed wybuchem. Maksymalnie tylko czwórka. A on tu ma czwórkę na tym, więc dałby nam to piątkę. O, o, jest, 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 działa, działa, działa. Nie tak, nie tak, nie tak. Tak. Czy teraz zadziała? Powinien, powinien chyba zadziałać. Pobiera dwieście osiemdziesiąt trzy. No ciągle za mało. No ej, co, jak za mało? Przecież tu mówiłeś mniej. Co? Pobiera dwieście, a ma za mało cały czas. Dobra, rozumiecie jak to działa, tak? No, dobra. Ja do tego wrócę, że poza, poza odcinkiem coś tu zrobię. Może nagrywam po fragmenty, jak to robię. Na razie to zamknijmy. Bum. Teraz to powinno razem z tego się dać tutaj do jednego. I teraz kopiemy się do fabryki obsydianu, która jest tuż przed nami, trochę po lewej. To możemy zrobić taki skręt w sumie, że tam gdzie są te kwiatki zrobimy takie rozwidlenie. To tak chyba będzie najlepiej. Teraz tu kładziemy tą przekładnię. Jakie to by się jeszcze przydało? Ten, a, jak to się nazywał? Kontroler chyba? Nie, k-, ko-, nie. Prędkości? A, tak, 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 tak. To. O nie, o nie, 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 nie. Tylko nieprecyzyjne mechanizmy, nie znowu. No chwilę jest, okej, podłączymy wszystko, ale zanim to, zanim to włączymy ten cały silnik, jeszcze zrobię te i je poumieszczam tam, gdzie powinny być. Tak, nie tak. Tak. Nie tak, tak. Tak. I to musi wchodzić, czyli możemy ciągle użyć tych izolowanych przekaźników, czyli tak, tak. I powinny być, teraz na ile to powinno mia-, ile to miało być? trzydzieści dwa? Zróbmy, żeby tak było. I tu z tej strony to samo, czyli robiłem to tak. To to po prostu może tutaj się patrzeć to koło, o, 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 owinięte w to. Nie tak.
To tak. I teraz tu możemy, to się daje od spodu, czy od, nie, to jest od boku teraz, więc takie małe, mało wygodne lekko, ale skoro tu jest to tutaj, to możemy zrobić tak, tak, a tak i tak. Ty, działa, chyba działa. Już musimy tutaj prędkość ustalić. Ile to miało być? A, teraz nie mogę pamiętać, nie, nie przypomnę sobie. Dajmy też na sześćdziesiąt cztery, czemu nie, będzie się działo. A, bierze stąd i wkłada tu, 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 tu i tu. Tu. Okej, woda jest wszędzie, gdzie ma woda być, to jest włączone. To co, czas uruchomić linię produkcyjną. No, ona już działa od kilku dobrych dni. Okej, po dziewięć. Lećcie, moje małe. Siup, lecą. Po dziewięć ciastek. Są jakieś mało, są bardzo dopieczone, widzę, ale to nic. Okay, czy przeżyją? Upadek. W sumie wiem, że przeżyją, ale okay, wpadają. Ja sam tu na dole. Dojeżdżają. Czemu to się nie rusza? Nie wiem, żeby coś się ruszało. Jak, jak to zrobić teraz? To tak. I żeby gdzieś tutaj był może ta woda. O, o, jest, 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 jest. Kręci się w dobrą stronę. Kręci się, tylko nie mogę wyjść. Nie mogę wyjść. Szłem, wyszedłem. Kręci się, ale mega wam po prostu dajmy więcej tych kół tutaj. Nie ma co. Desperackie sytuacje, desperackie rozwiązania, czy tam coś takiego się mówi chyba. Okej, ostatni pomysł już. Weźmiemy te ciastka i je nakarmimy po prostu samemu. O. Bum, bum, jedzcie, jedzcie. Teraz kręcimy za rączkę. Działa! Jest! Sesja wyci... Co? A, aha, umieram z głodu, bo za, za mocno wyciskałem. Okej, rączka się niby rusza, ale to jakoś nie bierze... Nie bierze tych, nie bierze ciastek, ale to działa i ma... Dwie, dwa tysiące dziewięćset sześćdziesiąt... Czy to jest, to jest maksymalny poziom boilera, tylko czy to, czy to zadziałasz? Ile, ile te palniki się są ważne? Kręci się. Tutaj też wszystko się kręci w dobrą stronę, tak? Aha, tak, wszystko tutaj jest w porządku. Te cztery drugiej fabryce też, czy nie? No, wszystko działa jak ta lala. I dzięki wam za oglądanie tego jakże szalonego odcinka ze zmodowania. Do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia, pa! O, idę się przespać.